Sylwia Trendowicz, studentka czwartego roku edukacji artystycznej Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, po raz pierwszy pokazała wachlarz swoich malarskich możliwości na indywidualnej wystawie, którą otwarto w galerii u bibliotekarek w Rumi. Młoda artystka jest również członkiem Stowarzyszenia Marynistów Polskich Oddział Wejherowo. Jednak jak sama mówi o sobie i co zresztą można zauważyć oglądając wystawę, w dalszym ciągu poszukuje kierunku w malarstwie.
To są prace z kilku ostatnich lat i one są naprawdę bardzo różne i dobór jest no, no w sumie przypadkowy, można tak powiedzieć. Ja jestem w trakcie poszukiwania własnego stylu jeszcze na dobrą sprawę i po prostu próbuję wszystkiego po trochu. To, że należy właśnie do Stowarzyszenia Marynistów, stąd te prace marynistyczne. Też pejzaż a martwe, no to głównie z, na studiach mamy.
Poza studiowaniem, malowaniem obrazów pani Sylwia zajmuje się konserwacją zabytków. To jej kolejna pasja, która również przynosi satysfakcję finansową.